Dzień dobry, witamy się z Wami, jak widzicie, z porannej toalety. Wanzi, co ty wyprawiasz? Zaraz spadniesz. Ej, koleżanko, spadnie ci zaraz pupka. Jak pięknie się myjesz, tak. Oj, Wanzi, ty czyścioszko ty. No pięknie. Och, jeszcze pyszczek, tak. No pazurki oczywiście, tak.
I see colors wherever we go, true, true colors. You know, I see colors, all the colors of the rainbow, true, true colors. Hand in hand we're walking, putting footsteps in the sand. We are laughing loud and talking. Now we only wanna dance. And everyone is welcome to our gathering tonight. As long as we respect each other, 'cause we don't want fights. Promise to do good and promise to be kind. We don't sleep when the sun goes up, 'cause we are too alive. I see colors wherever we go, true, true colors. You know, I see colors, all the colors of the rainbow.
My z Artkiem dzisiaj robimy takie pyszności. Tu mamy już czosnek z pieczarkami, z pomidorami suszonymi, sól, pieprz, no i troszkę oregano dodaliśmy. Zaraz wlejemy tu mleko. Dodamy potem mąkę. Powinniśmy dodać mąkę Nie, powinniśmy, powinniśmy dodać skrobię kukurydzianą, ale mamy skrobię ziemniaczaną.
Mąkę i ziemniaczaną.
Tutaj mamy ryż, który gotujemy pierwszy raz nowy, nowym sposobem. A tu mamy kotleciki, które właśnie usmażyliśmy na mące kukurydzianej zmieszanej z skrobią ziemniaczaną i z serem gouda, bo nie mieliśmy parmezanu. I tu mamy serek, który tam później wrzucimy też do wszystkiego. Dosypaliśmy właśnie trochę mąki, dosypaliśmy e, mozzarellę. No i teraz nam to trochę zgęstnieje i jeszcze chwilkę poczekamy i włożymy kurczaki w to. Chciałam tylko powiedzieć, że jak się gotuje, to normalne, że się brudzi, więc zawsze podziwiam te osoby, które gotują i mają zawsze czysto koło tych patelni i garnków. U nas zawsze wygląda to tak.